Kabaret CIACH.
Dobra, to póki nie ma jeszcze chłopaków, obgadajmy ich trochę.
Trochę obgadajmy, właśnie.
Tych chłopaków, których nie ma?
Słuchaj.
Co mylą ich jako...
No to już tylko Lechu został.
No już tylko już nie ma co obgadywać, już wszyscy...
Lechu został. No to już tylko Lecha możemy obgadać.
Jeszcze Lecha trzeba obgadywać.
No dobra, to obgadajmy go.
Lechu jest
A ten Lechu to po prostu cały czas się spóźnia, no zobacz.
Obgadujcie.
zdolna bestia.
<laughs> Zdolna bestia, to prawda. I punktualny. On zawsze jest po prostu 3 godziny wcześniej.
Zdolna bestia.
Wczoraj w Nowej Soli mieliśmy być na 15, on był 14:10, dzwoni, czy my już jedziemy. Błagam cię, no po prostu jest taki gość, że jest niesamowity.
To jest niesamowity facet.
No.
Kulturalne puzzle.
Nie miałem czasu dzwonić. Katos wczoraj dzwonił, powiedziałem, że...
No właśnie, opowiedz nam. Opowiedz nam, co chciało od nas kulturalne puzzle.
Co powiedziałem Katosowi? Powiedziałem tak, że
Katos po prostu przychodź.
nie można w ogóle nagrać, bo to jest premiera, więc nie wchodzi w rachubę nagrywanie programu.
Opowiedziałeś, co mają nagrać do kulturalnego puzzle, już mają 2 minuty materiału.
Tak, tylko jakie baterie wymienię, kurde.
Możesz obgadać teraz ich, ale oni słuchają. Usiądź tu bliżej, proszę.
Ale myśmy dobrze obgadali.
Ale zasłonię ich, a nie chcę.
Dobrze, dobrze.
O nich mam coś obgadać, tak oficjalnie?
Tak, obgadaj ich.
Myśmy dobrze to.
Same dobre.
Same dobre. Są pracowici, czasami mniej, niektórzy, ale ogólnie jest okej.
Moja córcia.
Mamy urodziny w tym roku, ale tak naprawdę dzisiaj Państwo widzicie program prapremierowy.
Same nówki, sztuki.
Sami nie wiemy dokładnie, co z tego będzie, ale
Najbardziej nie wiem ja.
20 lat to jest taka pełnoletność i jeszcze trochę dojrzałości, kurczę, 2 lata dojrzałości. To teraz sobie przypomnijmy, jak to w ogóle ten pierwszy dzień, kiedy postanowiliście, tak, będzie ciach.
Tutaj proszę.
<laughs> Tego się nie da, słuchaj.
Tak będzie ciach, to było dawno temu w Gębie, kiedy to Władek Sikora prowadził różne wieczory, dziadowskie czwartki, ale chwilę wcześniej zagraliśmy w sztuce Love, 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 też Władka Sikory, praktycznie całą bandą oprócz Leszka, bo Leszek był potemowcem, on to był gwiazdą potemów.
Nie.
Daj się napić.
I Jasiu Rewers razem z Kowalskim?
ja przyszedłem do Kowalskiego i powiedziałem, załóżmy kabaret.
Tak.
Proszę Państwa, 20 lat czekaliśmy, żeby zagrać ten bis. Kamys się dołączył, że będzie napisał tekst i potem poszliśmy do Gosi, że nie ma wyboru, tylko musi z nami grać.
Tak. Musi się zgodzić.
Dołączył się jeszcze Marian Matysik, Zbyszek Gawroński i Adam Magier.
I to, tak, i to był, tak, pozdrawiamy bardzo serdecznie, kogo już z nami nie ma na scenie.
Adam Magier, o, pozdrawiamy. Wszystkich, całą trójkę.
W każdym razie na scenie, na scenie.
To znaczy na scenie, o właśnie na scenie. Cześć, kurde, cześć, cześć, cześć. Spóźniłem się, kurde. Jak to? Spóźniłem się.
A gdzie? Ty byś się tam spóźnił.
Kurde, no.
A Jasiu przyjdzie?
Przyjdzie, przyjdzie.
Idę, idę.
Dziecko kąpie.
Ja się spóźniłem, bo był korek.
Tak. Dobra, ja to sobie radzę.
Jaki wy macie klucz do swojego kabaretu?
Mogę ja powiedzieć? Wiem, że nie byłem, ale wiem, bo Kamrek wsiadł do samochodu, wszystko opowiadał, nie?
Proszę uprzejmie.
O, to się czegoś dowiemy po 20 latach.
Był naszym tekściarzem.
Więc kabaret CIACH z założenia Był kabaretem form niedbałych. I z dumą stwierdzam, że ta niedbałość pozostała do dzisiaj. <laughs>
Ze wszystkimi plusami i minusami. <laughs>
To prawda.
Coś w tym jest, to prawda.
I często też ludzie pytają, jak to jest, jak piszecie teksty, jak powstają pomysły i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym powstał taki tekst autoironiczny, sketch autoironiczny, który się nazywa właśnie Jak się pisze teksty.
Wspaniale zakończyliście cały dzisiejszy występ, jakby trafiliście w sedno.
I zobaczycie Państwo, jak to wygląda.
To jak naprawdę powstają te skecze?
Zapraszam.
Podglądacie sąsiadów, czy jak? Jak to jest?
Właśnie tak jak dzisiaj widzieliście w tym sketchu, tak właśnie powstają.
A nagrałeś ten sketch?
Tak, tak, na to mi pozwoliliście.
Tak, czyli właśnie tak powstaje.
Znaczy to, bo ten tekst napisał Leszek i to naprawdę tak wygląda.
Leszek.
To jest bardzo poważny, smutny proces.
Gdzie ta córcia?
Masz coś jeszcze?
Nie. A ty?
Nie, nie jeszcze, nie jeszcze.
A wy?
Piszę. Znaczy myślę.
Co w końcu robisz?
Myślę.
No to pisz.
Czasami się ktoś zaśmieje z jakiegoś żartu, ale generalnie to jest takie, no... Nie ma zabawy jakiejś tam strasznej.
Natomiast odpowiem ci, że faktycznie czasami jest tak, że ktokolwiek z nas gdzieś idzie na przystanku, coś spotka, jakaś godzina sytuacja. Czasami, nie ukrywam, uwaga sąsiedzi, może to być niewygodny sąsiad.
Co tam się śmiejesz, co masz?
Może być taka sytuacja. Ona nie, że zawsze. To nie jest tak, że my celowo, ktoś przychodzi i mówi, słuchaj, mam takiego sąsiada, napisz o nim sketch, bo jest wredny. Nie, to tak nie działa.
Nie, nie, nie.
Natomiast może się czasami zdarzyć, tak, ja miałem taką sytuację, że napisaliśmy sketch, w sumie to Andrzej napisał ten sketch, o pewnej sąsiadce, nie wiedząc o mojej na przykład sytuacji z sąsiadami tam, gdzie mieszkałem wcześniej. Nie będę mówił gdzie i bez nazwisk.
I bez nazwisk.
I się okazało, że on przewidział sytuację, którą ja miałem w bloku akurat z tymi sąsiadami. I później ja zostałem wezwany od kanali i po prostu pani mnie wezwała, bo powiedziała, że ja zrobiłem to celowo, a ja nie maczałem w tym w ogóle palców.
O, grubo jest, grubo.
To napisał ktoś inny. No to co? Kto pierwszy?
No, nie, no może ja, dobra.
Dobra.
Znaczy to jest tylko taki zarys, nie? To znaczy taki szkielet. Taki, no. Znaczy scena jest, nie? No i taka scena, że chodzi facet na scenę i się potyka o krzesło.
Krzesło za bardzo oklepane. Może o taboret.
O, dobra, o taboret, dobra. No i tylko tutaj by trzeba taką, kurczę, konkretną puentę dopisać do tego.
Ale nie jesteśmy polityczni, także jesteśmy tacy społeczni, jak zauważyliście.
Ale jesteście wrażliwi na wszelkie gorące tematy medialne, czyli gender dzisiaj się pojawił, tak?
Tak.
Pojawił się.
Ale gender jest fajny, uważam, więc dlaczego macie nie powiedzieć?
Gender śmieszny, no.
Znaczy gender jest pewnym hasłem takim modnym, więc, a tak naprawdę sketch dotyczy spraw damsko-męskich, no jakichś takich stereotypów damsko-męskich, sytuacji jakichś takich w małżeństwach, kto rządzi w domu i tak dalej.
Gościmy dzisiaj
Specjalistę.
specjalistę z zakresu równości płci, znaną w całej Unii. Proszę bardzo.
I to jest właśnie ten stereotyp płciowy. Dlaczego zawsze rodzaj żeński? Czemu tej Unii?
No, a jak? U niego? Znaczy u kogo?
Po prostu bądźmy gender.
Ja jestem hetero. To jest temat wiecznie żywy, a gender jest tylko hasłem takim modnym w tej.
A propos spraw damsko-męskich, czy Gosia nie czuje się przytłoczona przez trzech facetów w dziele tworzenia kabaretu?
Równość polega na tym, że każdy ma tyle par butów, ile potrzebuje.
Ja rozumiem, że ta równość to jest z punktu widzenia kobiety. Ta obuwnicza równość to jest z punktu widzenia kobiety, bo jak rozumiem, pani jest kobietą.
No nie chcę się powtarzać <laughs> przez te dziewczyny.
Przepraszam, ale nie wiem, czy czytałeś Lubuską ostatnio? Tam wyraźnie Gosia powiedziała, że ona ma 3 dziewczyny w zespole.
To niestety, że pracuję... Tak, tak. Ja na początku im trochę nie idzie, a to taki jeden wiersz cały czas wszystkich popędza, żeby pisali, sam nic nie pisze, a to się długopis wypisał. Tak, tak, także nie jestem przetłuczona, jakoś sobie dajemy radę, nie? Bo z dziewczynami można się dogadać.
W kabarecie Ciach jest jeden facet i trzy dziewczyny.
To ktoś to musi trzymać w garści.
Gazetę czytałem, ale my teraz robimy program dla widzów.
Jeden jest fajny, nie? Jeden kolega fajny, że pisze, tam ma taki pomysł, ma zarys, że tylko trzeba puentę dopisać, to będzie petarda, nie? Ludzie z krzeseł pospadają, po prostu petarda, no. Jedynie dziewczyna dobrze. Dziewczyna dobrze. Pisze cały czas tak, że dziewczyna dobrze. No, dziewczyna dobrze, naprawdę dobrze. Co wy myślicie? W Zielonej Górze jest wrażenie, że się u swoich trudniej gra, jest większa trema, większy stres.
Trudno, tu nie. Tu się...
To nie ma, to po prostu gra się trudniej, to nie jest wrażenie, no.
Gra się trudniej, tak. Po prostu gra się trudniej, jest większa trema, a dzisiaj się udało jakoś to złapać i było najdobrze.
U siebie jest trudniej, tak. Ciężko być prorokiem we własnym domu, więc jakoś tak się trudniej.
Natomiast ten niezwykły przyrząd.
Niech sprawi, że zawsze będziecie ciachać. A my będziemy się śmiać.
Jesteśmy zaskoczeni, że to już 20 lat. Bardzo się cieszymy, że mamy fanów, chcemy, żeby byli cały czas z nami, żeby nas nie opuszczali. Będziemy się starali pisać dla nich dobre rzeczy, dobre, śmieszne skecze.
Chcemy, żeby każdy następny program był lepszy od poprzedniego.
Dalszego ciachania do końca świata i ten dzień dłużej. Niech wam służy.